Mali niewolnicy. Wyzysk ma dziecięcą twarz. Mali Brytyjczycy wykonywali w epoce wiktoriańskiej ponad 30 zawodów. Byli żywymi budzikami, łapaczami szczurów, obwoźnymi sprzedawcami, posłańcami. Nie obca im była też prostytucja. Wiele dziewczynek, nawet dziesięcioletnich, prowadziło cudze domy i opiekowało się dziećmi. Za to chłopcy często pracowali w zakładach garncarskich. Najpierw jednak jako pomocnicy musieli biegać po kilkanaście godzin dziennie przy rozgrzanym piecu, ryzykując ciężkimi poparzeniami, a nawet śmiercią. Dziesięcioletnia Mary pracowała w fabryce włókienniczej do wieczora. Nagle być może z powodu zmęczenia wpadła do przędzarki. Maszyna zmiażdżyła jej kończyny i połamała kości. Jednak dziewczynka przeżyła i mogła dalej już jako kaleka walczyć każdego dnia o przetrwanie, zdając się na łaskę dorosłych. W Wielkiej Brytanii w XVIII i XIX wieku podobnych historii nie brakowało. Potęga przemysłowej Anglii budowana była małymi rączkami, które szybko zmieniały szpule nici, czyściły wąskie gardła kominów, ciągnęły wózki z węglem w ciemnościach kopalń. Pisze Katarzyna Nowak w książce Dzieci rewolucji przemysłowej. Kto naprawdę zbudował współczesny świat? Taka sytuacja panowała zresztą we wszystkich, w cudzysłowie, cywilizowanych krajach. W USA jeszcze w 1900 roku oficjalnie zatrudniono 10% dzieci w wieku 5 do 10 lat, ale eksperci szacują, że prawdziwa liczba była nawet dwukrotnie wyższa. W niektórych stanach można było pracować dopiero od 14 roku życia, lecz przedsiębiorcy potrafili obchodzić przepisy. Zdarzało się też, że sami rodzice fałszowali akty urodzenia swoich pociech. Nieletni m.in. produkowali w domach sztuczne kwiaty lub oddzielali ręcznie w kopalniach węgiel od łupka. Choć zarabiali grosze, to pomagali w ten sposób rodzinie przeżyć. Tego rodzaju wyzysk trwał za oceanem do 1920 roku. Nie lepiej było na naszym podwórku. Łódź, w cudzysłowie ziemia obiecana przemysłowców, dla wielu dzieci okazała się piekłem. W zakładach włókienniczych płacono im najwyżej 1/4 tego, co mężczyznom, a przecież w 1888 roku nieletni stanowili niemal 6% zatrudnionych. Rewolucja przemysłowa pożera dzieci. Najmłodsi pracowali właściwie od zawsze. Przede wszystkim pomagali we własnych domach, ale wraz z nadejściem rewolucji przemysłowej musieli zacząć zarabiać. Postęp wymagał coraz większych zasobów taniej siły roboczej, a niemal 40% z 18 milionów Brytyjczyków miało wtedy poniżej 15 lat i doprowadził do sytuacji, w której wiele osób nie było już w stanie utrzymać rodzin. Do tego doszło panujące wówczas przekonanie, iż dzieci są, w cudzysłowie, z natury złe. W związku z tym trzeba było nauczyć je posłuszeństwa oraz ciężkiej pracy. Przyzwalano więc, by przedsiębiorcy zatrudniali kogokolwiek i za ile chcieli. Dzieci, a szczególnie sieroty, stanowiły idealny materiał na robotników. Były zdrowsze i zwinniejsze od dorosłych. Łatwo było je zmusić do uległości, a w razie oporu złamać siłą. A co najważniejsze, było ich tyle, że wyniszczone obowiązkami bez trudu dało się zastąpić kolejnymi. Płacono im przy tym grosze lub nic.
Złoty sen i brutalna rzeczywistość. Ubóstwo szło jak zwykle w parze z wielodzietnością, a gdy pociech robiło się zbyt dużo, rodzina często pozbywała się nadliczbowych maluchów. Samotne matki, np. prostytutki, porzucały niemowlęta, aby nie stracić źródła utrzymania. Sieroty z reguły trafiały do przytułków. Jednym z takich podrzutków był urodzony w 1792 roku Robert Blincoe, który stał się symbolem wyzysku dzieci w fabrykach. Chłopiec już jako czterolatek musiał przyzwyczaić się do bezwzględnego posłuszeństwa oraz pracy ponad siły. 3 lata później przyjęto go do fabryki tkackiej na przyuczenie. By przyciągnąć tanią siłę roboczą, spowiadano, iż zatrudnieni tam nieletni z czasem zmieniają się w dżentelmenów jeżdżących konno, noszących srebrne zegarki i jadających pieczeń wołową. Były podopieczny sierocińca szybko zderzył się jednak z brutalną rzeczywistością. Nowi koledzy chodzili bez butów, spali po dwóch na jednej pryczy, wstawali o świcie i żywili się owsianką oraz rozmoczonym chlebem. Na Roberta czekała trwająca ponad pół doby harówka w kurzu utrudniającym oddychanie. Dopiero w 1802 roku władze zakazały pracy dzieci powyżej 12 godzin dziennie i poleciły wietrzenie hal, tyle że nie zadbała kontrola. Gdy zwalniał, dostawał po głowie od nadzorcy, który nauczył się tej metody motywowania podwładnych, sam w przeszłości będąc bitym. Wreszcie w wieku 22 lat Robert skończył niewolnicze praktyki i zaczął zarabiać. W końcu mógł najeść się dosyta. Podkuci kominiarze. Jak będziesz niegrzeczny, to oddam cię kominiarzowi, słyszały w tamtych czasach krnąbrne maluchy. Przedstawicieli tej profesji zaliczano do najniższej klasy społecznej. Twierdzono, że mają czarne nie tylko ciało, ale i duszę, a przecież ich czystość uważano za jedną z największych cnót. Nie stało to jednak na przeszkodzie, by zaganiać do tego niewdzięcznego zajęcia nawet kilkuletnich chłopców. Najgorsze były początki. Wspinanie się po wnętrzu jeszcze ciepłego komina pełnego sadzy było katorgą. Rany powstałe w wyniku oparzeń i obtarć szybko wdawały się infekcje. Dopiero pojawienie się zgrubiałych blizn ułatwiało pracę. Więc żeby skóra stwardniała, w poharatane łokcie i kolana wcierano sól. Natomiast aby uprościć dzieciom wspinaczkę, w cudzysłowie podkuwano je, wbijając w zrogowaciałe podeszwy stóp małe gwoździe. W kominach kryło się wiele zagrożeń. W tych krętych, budowanych dla polepszenia wydajności i bezpieczeństwa przeciwpożarowego, chłopcy mogli utknąć i się udusić. Ponadto, aby ubrania im nie przeszkadzały, wchodzili do nich nago, narażając się na raka moszny. Wprowadzonym w 1788 roku prawem, nakazującym m.in. zatrudnianie do kominiarstwa co najmniej ośmiolatków oraz zapewnienie im odpowiedniej odzieży, nikt się nie przejmował. Choć 4 dekady później za równą wartość sztuki mięsa można było kupić mechaniczną szczotkę do czyszczenia kominów, jeszcze przez lata wykorzystywano dzieci. Dlaczego? Robiły to lepiej, szybciej, a co najważniejsze taniej.
Goło i niewesoło. Ludzie poradziliby sobie bez złota, ale bez węgla upadłyby cywilizacje. Taki wniosek płynie z książki Johna Reichfelda o walijskich kopalniach. Ogarnięta rewolucją przemysłową Wielka Brytania pochłaniała rocznie miliony ton czarnego surowca. Z tego powodu i dużego ryzyka zawodowego górnicy otrzymywali lepszą pensję niż robotnicy w fabrykach. Jednak nieletni i tak byli potrzebni do pracy, a że mogli zarobić nawet połowę tego, co dorośli, chętnych nie brakowało. Dzieci pchały więc wózki, zbierały bryłki węgla albo nosiły narzędzia. Były też traperami, siedziały samotnie skulone w ciemności, a otwierały drzwi przed nadjeżdżającym wagonikiem. Zamykanie korytarzy zmniejszało ryzyko wybuchu i minimalizowało jego ewentualne skutki. W 1842 roku uchwalono prawo zakazujące zatrudniania w kopalniach kobiet oraz maluchów poniżej 10 roku życia. Po ujawnieniu raportu, który dowodził, że u górników zaczynających pracę w wieku 4 lat dochodzi do nieodwracalnych zmian w organizmie. Niewiele to pomogło. Dziewczęta wciąż nosiły po drabinach kosze z węglem, niejednokrotnie wszyscy, w tym dorośli, pracowali nago. Często dochodziło do wypadków, zwykle w wyniku zaniedbania i oszczędności, a większości ofiar stanowiły dzieci. Eksplozja lampy gazowej, zawalony strop, utonięcie, spadające przedmioty, potrącenie wagonikiem. Lista potencjalnych przyczyn śmierci była długa. Uliczna szkoła życia. Nie wszyscy nieletni szukali zatrudnienia, część żebrała, nierzadko zmuszona do tego przez bliskich, bo tak jak dziś maluchom najłatwiej było wzbudzić litość przechodniów. Również ten, w cudzysłowie, zawód wiązał się z wieloma niebezpieczeństwami. W Irlandii za włóczęgostwo wsadzano do więzienia, do celi pełnej recydywistów. Bicie, gwałty i głodzenie były tam na porządku dziennym. Dzieci traktowano przy tym jak pełnoletnich. Często były wysyłane do kolonii karnej w Australii. Tylko nieliczne docierały do portu przeznaczenia, pozostałe umierały w trakcie dalekiej wyprawy. Mali żebracy nie mieli perspektyw. Jeśli podróżowali z dorosłym, szybko lądowali w barze z kuflem piwa w ręce. Gdy wałęsali się sami, w każdej chwili groziło im porwanie i zaciągnięcie do bezpłatnej przymusowej pracy. W obu przypadkach o szkole musieli zapomnieć. Geografii uczyli się z wędrówek, prawa z pobytu w więzieniach. Historia zatacza koło. Z biegiem lat wzrost gospodarczy i rozwój technologiczny sprawiły, że brytyjskie dzieci nie musiały już tak ciężko harować, choć wciąż pracowały. Zmieniło to dopiero wprowadzenie w 1870 roku powszechnej i obowiązkowej edukacji. Przedtem nieletni robotnicy mieli szczęście, jeśli przez dwa wieczory w tygodniu uczyli się pisania, czytania i liczenia w tak zwanej szkole dla obdartusów. Rewolucję w przepisach uzupełniło podawanie od 1914 roku w wielu placówkach darmowego posiłku, na który wcześniej uczeń musiał sobie sam zarobić.
Czy dziś dzieci nadal zmuszane są do niewolniczej pracy? Niestety tak. Według szacunków na całym świecie problem dotyczy 160 milionów nieletnich. Tyle, że obecnie nie pochylają się oni nad przędzarkami w Manchesterze czy Łodzi, lecz zbierają plony na polach w Ameryce Południowej, wydobywają minerały w kopalniach Afryki albo ślęczą nad maszynami do szycia w wytwórniach odzieży na Dalekim Wschodzie. Był to tekst Mariusza Bartodzieja. Warto przeczytać. Więcej o dramatycznych losach maluchów, które w XVIII i XIX wieku były masowo zmuszane do pracy, przeczytasz w książce Katarzyny Nowak Dzieci rewolucji przemysłowej. Kto naprawdę zbudował współczesny świat.